Halo.
To bierzesz tak jedną rękę, drugą i am do buźki. No tak właśnie. Będziesz sobie sama dawkować. Czekaj, Wiktoria. Chodź. O, psiu. Ale to musisz trzymać, maluchu. Musisz to trzymać. O tak. <laughs> Teraz jej wypadnie. No tak ci specjalnie zrobiłam, żeby ci to nie wypadło. No. Oj. <laughs> Moje przejść. Ojeju. Jakiś chwasty. Ale jej to się podoba. Czekaj, no. Jedna ręka. Druga. Powiedz, tata, co tam mnie kamerujesz? Ja tam wolę jabłko.
Ło, bęc. I moje buźko.
Skórka niesmaczna. Nie, skórka nie. <laughs> Wiedziałam, że jej wypadnie. No czekaj, nigdzie ci nie ucieknie. O. Ale dziąselka poskrobisz, tak?
Masz, pokameruj.
To weź, trzymaj to jabłko.